Czy można było ratować Żydów, zanim zaczęła się jeszcze II wojna światowa? Aby odpowiedzieć na to pytanie, postanowiłem Państwu opowiedzieć historię rejsu niemieckiego liniowca St. Louis z Hamburga do Hawany w maju 1939 roku, na pokładzie którego było 937 niemieckich Żydów. Ta historia dobrze pokazuje, jak rzeczywiście wyglądała polityka Zachodu wobec Żydów w przededniu Holokaustu. Ten film zatytułowałem Ostatni rejs ofiar. Gorąco zapraszam do oglądania.